Ta chwila, gdy masz do wyboru dwie ścieżki, trudniejszą i łatwiejszą, i zawsze wybierasz tę drugą. To nie jest brak dyscypliny, to objaw psychologicznej infekcji, która sabotuje twoje życie od środka. Ten wirus ma imię wewnętrzny negocjator. Dzisiaj nie będziemy go motywować. Położymy go na stole operacyjnym i pokażemy ci, jak precyzyjnie wyciąć go z twojego umysłu raz na zawsze. Słuchaj uważnie. To, co zaraz usłyszysz, zmieni wszystko albo nic. Zależy to wyłącznie od jednej decyzji, którą podejmiesz za 17 godzin, kiedy zadzwoni budzik. To była środa. Dokładnie środa. 23 kwietnia. Tomek siedział w swoim mieszkaniu na warszawskim Mokotowie i patrzył na swoje ręce. Nie dlatego, że coś było z nimi nie tak. Patrzył na nie, bo wreszcie zobaczył prawdę. Te ręce zawsze wybierały to, co łatwiejsze. Zawsze. W pracy? Kopiuj wklej, zamiast napisać od nowa. W siłowni? Lżejsze ciężary, mniej powtórzeń. W relacjach? Milczenie zamiast trudnej rozmowy. Nawet teraz, siedząc i patrząc na swoje życie, myślał o tym, żeby po prostu zapalić Netflix i zapomnieć. Bo to było łatwiejsze. Jego oddech stał się płytki. W żołądku zacisnął się węzeł, który znał od lat, ten sam węzeł, który pojawiał się za każdym razem, gdy patrzył w lustro i widział nie tego człowieka, którym chciał być, ale tego, którym było być najprostszej. I wtedy zrozumiał coś przerażającego, nie był leniwy. Leniwi ludzie nic nie robią. On robił mnóstwo rzeczy, ale zawsze wybierał wersję, która nie bolała. To jest właśnie punkt, w którym większość ludzi przestaje słuchać. Bo słowo leniwy brzmi jak oskarżenie, jak etykieta, którą można zrzucić i powiedzieć: to nie ja. Ale prawda jest bardziej bezlitosna i bardziej wyzwalająca zarazem. Nie jesteś leniwy. Jesteś tylko mistrzem w wybieraniu łatwych ścieżek. Ludzie mówią o dyscyplinie, jakby to była cecha charakteru, z którą się rodzisz, albo nie. Jakby niektórzy po prostu mieli to w sobie, a inni nie. To kłamstwo. Wygodne kłamstwo, które pozwala ci pozostać tym, kim jesteś. Prawdziwa nazwa tego, co cię powstrzymuje, nie brzmi lenistwo. Brzmi negocjator. Negocjator to głos w twojej głowie, który mówi: zrobiłeś już wystarczająco dużo. Odpuść sobie dzisiaj. Jutro nadrobisz. To głos, który przekonuje cię, że skrót to też droga do celu, że łatwiejsza wersja da taki sam rezultat. I przez większość twojego życia negocjator wygrywał każdą pojedynczą bitwę. Ale jest system starożytny, zapomniany, wykuty w średniowiecznej Japonii przez człowieka, który rozumiał jedną fundamentalną prawdę.
Wyższy człowiek to nie ten, co ma więcej talentów. To ten, co wybrał być trudnym dla siebie zamiast łatwym. Jego imię było Miyamoto Musashi. I zanim powiesz, to tylko legenda, posłuchaj, co się wydarzyło. Musashi miał 17 lat, kiedy po raz pierwszy stanął naprzeciwko przeciwnika z prawdziwym mieczem. Mógł użyć techniki, której go uczono bezpiecznej, sprawdzonej, która dawała mu 80% szans na przeżycie. Zamiast tego wybrał ruch, którego nikt nie używał, bo był zbyt trudny do wykonania. Jeden błąd i był martwy. Dlaczego to zrobił? Bo zrozumiał coś, czego większość ludzi nigdy nie zrozumie. Łatwa droga czyni cię kimś, kto potrafi iść łatwą drogą. Trudna droga czyni cię kimś innym, kimś więcej. Przez następne 30 lat Musashi toczył 60 pojedynków. 60. I nigdy, przenigdy nie wybrał łatwiejszej techniki. Nigdy nie wziął przewagi, którą mógł wziąć. Zawsze wybierał to, co trudniejsze i przez to stawał się tym, kim inni nie mogli się stać. Ale oto prawdziwy sekret, którego nikt ci nie powie. Musashi nie urodził się z tą zdolnością. On ją wykuł. I teraz ty będziesz robił dokładnie to samo. System nazywa się Kannan no Michi, droga trudności. Składa się z 5 zasad, z których każda brzmi prosto, ale wykonanie każdej z nich przypomina chodzenie po rozżarzonych węglach. I to jest właśnie punkt. Pierwsza zasada Sentaku: wybór. Każdego ranka, zanim zrobisz cokolwiek innego, zadajesz sobie jedno pytanie. Która wersja tego, co mam dzisiaj zrobić, jest trudniejsza? I wybierasz ją. Bez negocjacji, bez zastanowienia, bez może jutro. Dzisiaj. Tomek usłyszał o tym systemie od starego japońskiego stolarza, którego spotkał przypadkiem w kawiarni na Kruczej. Człowiek miał 82 lata, ale jego dłonie były pewne jak stal, a oczy spokojne jak woda w studni. Widzę cię, powiedział starzec po polsku z dziwnym akcentem. Widzę, że żyjesz na 20% swoich możliwości i to cię zabija od środka. Tomek chciał zaprzeczyć, ale słowa uwięzły mu w gardle. Bo to była prawda. Masz jutro rano coś ważnego do zrobienia? Zapytał starzec. Trening. Powinienem pobiegać. Dobrze. O której godzinie planujesz wstać? Około 7:00. Starzec pokręcił głową.
Nie około. Dokładnie która godzina i która minuta? 7:15? Nie pytam. Mówię, jutro wstajesz o 6:47, ani o 6:46, ani o 6:48. O 6:47. I nie biegasz 7 kilometrów. Biegasz 10. I nie wybierasz trasy przez park, bo jest płaska. Wybierasz trasę przez skarpy, bo jest trudna. Rozumiesz? Tomek kiwnął głową, ale w środku śmiał się już z siebie. Jasne. Jasne, zrobię to. Negocjator już zaczął działać. Powiesz, że zrobiłeś, a zrobisz 7 kilometrów przez park. I co z tego? Jaka różnica? Starzec pochylił się bliżej. Jutro rano zobaczysz, jaka różnica, bo będziesz miał dwie wersje siebie. Jedna wstanie o 7:15 i pobiegnie 7 kilometrów. Druga wstanie o 6:47 i pobiegnie 10 przez skarpy. I tylko jedna z nich będzie prawdziwa. Pierwszego dnia Tomek zrobił to. Nie dlatego, że chciał. Zrobił to, bo powiedział staremu człowiekowi, że zrobi i jakoś, jakoś zależało mu, żeby nie skłamać. Budzik zadzwonił o 6:47. Jego ręka natychmiast go wyłączyła. Wstał. Ubrał się. Wybiegł. I przez pierwsze 4 kilometry było łatwo. Dziwnie łatwo. Myślał, o co tyle hałasu? To nic trudnego. Ale około 5. kilometra, kiedy wszedł na pierwsze wzniesienie, poczuł, jak jego płuca zaczynają płonąć. Nogi stały się ciężkie. Negocjator się odezwał. Możesz zwolnić. Nikt nie patrzy. Możesz wrócić do domu trasą przez park. Nikt się nie dowie. I w tym momencie Tomek zrozumiał prawdę. Dzień pierwszy był testem, ale dzień drugi będzie wojną. Następnego ranka budzik zadzwonił o 6:47. I tym razem było inaczej. Jego ręka nie wyłączyła budzika od razu. Leżał w łóżku, ciepły, wygodny. I negocjator mówił bardzo, bardzo cicho. Zrobiłeś to wczoraj. To już jest sukces. Jeden dzień wystarczy, żeby udowodnić, że możesz. Nie musisz robić tego codziennie. Przecież jesteś zmęczony. Daj sobie chwilę. I Tomek się przewrócił na drugi bok i zasnął. Obudził się o 8:30. Przez cały dzień czuł się jak śmieć. Nie dlatego, że nie pobiegł. Czuł się jak śmieć, bo wybrał łatwiejszą wersję siebie. I ta wersja była kłamstwem. Wrócił do kawiarni. Starzec siedział w tym samym miejscu. Pił tę samą zieloną herbatę. Nie zrobiłem tego dzisiaj, powiedział Tomek, zanim starzec cokolwiek zapytał. Wiem. Jak?
Bo przyszedłeś tu, żeby mi to powiedzieć. Gdybyś zrobił, powiedziałbyś mi jutro. Kiedy człowiek wygrywa bitwę, nie musi o tym mówić od razu. Tomek usiadł. Czuł, jak coś w jego klatce piersiowej pęka nie z bólu, ale z ulgi, że wreszcie ktoś widzi prawdę. Myślałem, że to będzie łatwe po pierwszym dniu. Starzec uśmiechnął się smutno. Każdy myśli, że dzień pierwszy jest najtrudniejszy. Ale dzień pierwszy to tylko euforia decyzji. Dzień drugi to dzień, w którym negocjator naprawdę zaczyna walczyć. Bo teraz wie, że myślisz poważnie. Więc co mam zrobić? Przestań walczyć z negocjatorem. To nie zadziała. Ale posłuchaj mnie uważnie. Negocjator to nie twój wróg. To część ciebie, która chroniła cię przez całe życie przed rozczarowaniem, przed bólem, przed porażką. Mówiła ci: nie próbuj za mocno, bo jeśli spróbujesz i zawiedziesz, będzie bolało bardziej. Więc lepiej nie próbować wcale. Tomek poczuł, jak oczy mu wilgotnieją. Bo to była dokładnie prawda, więc nie walcz z nim, nazwij go, daj mu imię, a potem powiedz mu: słyszę cię, wiem, że chcesz mnie chronić, ale chronisz mnie przed życiem, którego pragnę. I zrób to, co musisz zrobić, mimo że on krzyczy. Tamtej nocy Tomek wziął kartkę papieru i napisał: Negocjator głos, który mówi, że łatwiej jest wystarczająco dobrze. Ale wystarczająco dobrze to nigdy nie jest wystarczająco. Trzeciego dnia budzik zadzwonił o 6:47. Negocjator odezwał się natychmiast. Znowu to? Nie będziesz przecież robił tego każdego dnia. To niemożliwe. Ludzie potrzebują odpoczynku. I Tomek po raz pierwszy odpowiedział na głos. Słyszę cię. Ale dzisiaj wybieram trudniejszą wersję. Wstał. Ubrał się. Wybiegł. I coś się zmieniło. Nie stało się łatwiej, ale stało się realne. Jak pierwszy cios młotem w rozżarzone żelazo. Bolało. Ale coś się zaczęło kształtować. Druga zasada systemu brzmi kanketsu, dokończenie. Jeśli zaczniesz, musisz skończyć. Nie ma wersji zrobiłem wystarczająco dużo. Nie ma wersji w przybliżeniu. 10 kilometrów to 10 kilometrów, nie 9,5. Bo 9,5 to tylko inna nazwa dla wybrałem łatwiejsze. Kiedy Musashi walczył, nigdy nie zatrzymywał się w połowie ciosu. Kiedy zdecydował się uderzyć, uderzał do końca. Jeśli zdecydował się uniknąć, unikał do końca. Nie ma ruchu w przybliżeniu. Jest tylko ruch dokończony albo ruch, który cię zabije.
W życiu działa to tak samo. Tomek biegł już przez tydzień. Każdego ranka o 6:47. 10 kilometrów przez skarpy. I każdego ranka, gdzieś na 8. kilometrze, negocjator szeptał: możesz skończyć na 9. To prawie to samo. Ale ósmego dnia wydarzyło się coś dziwnego. Był 8. kilometr. Nogi płonęły. Oddech rwał płuca. I negocjator zaczął mówić, ale Tomek go już nie słyszał. Nie dlatego, że głos zamilkł, ale dlatego, że jego ciało zaczęło działać samo. Nogi dalej się poruszały. Oddech dalej napełniał płuca. I nagle był kilometr 9. I nagle był kilometr 10. I kiedy przybiegł do domu, stanął przed lustrem i po raz pierwszy od lat zobaczył kogoś innego. Nie kogoś lepszego, kogoś prawdziwszego. To jest właśnie moment, który psychologowie nazywają punktem automatyzmu. Neuronaukowcy mówią o nim tak: kiedy powtarzasz trudną czynność wystarczająco długo, twój mózg przestaje jej negocjować, przestaje pytać, czy zaczyna tylko wykonywać co. Ale to nie jest historia o nauce. To historia o Tomku i o tym, co wydarzyło się 14 dnia. 14 dnia Tomek obudził się chory. Gorączka. Ból gardła. Każdy mięsień ciała krzyczał: zostań w łóżku. Negocjator był cichy. Nie musiał nic mówić. Było oczywiste, dzisiaj się nie da. Tomek leżał i patrzył w sufit. I pomyślał o tym, co powiedział starzec wyższy człowiek. To nie ten, co ma więcej talentów. To ten, co wybrał być trudnym dla siebie zamiast łatwym. I zadał sobie pytanie, jaka jest trudniejsza wersja dzisiaj? Odpowiedź była prosta: wstać. Ale nie biegać 10 kilometrów. To byłoby głupie. Wstać, ubrać się i przejść 1 kilometr. Powoli. Bo cel nie jest w dystansie. Cel jest w wyborze. Wstał. Ubrał się. Wyszedł. Szedł. Nie biegł. Szedł 1 kilometr i wrócił do domu. Cały czas trząsł się z gorączki. Ale kiedy wrócił, poczuł coś, czego nie czuł nigdy wcześniej, czuł się niepokonany. Bo zrozumiał trzecią zasadę Mugen – nieustępliwość. Nieustępliwość nie oznacza robienia tego samego bez względu na okoliczności. Oznacza wybieranie trudniejszej wersji bez względu na okoliczności. Czasem trudniejsza wersja to 10 kilometrów, czasem to 1, ale zawsze jest wybór. I z każdym dniem, kiedy wybierasz trudniej, stajesz się kimś innym.
17 dnia wydarzyło się coś, czego Tomek nie przewidział. Był w pracy. Miał napisać raport. Jak zawsze mógł skopiować szablon z poprzedniego miesiąca, zmienić daty i nazwiska i wysłać. Nikt by nie zauważył różnicy. To zajęłoby 15 minut. Albo mógł napisać wszystko od nowa, przemyśleć każde zdanie, sprawdzić każdą liczbę. To zajęłoby 3 godziny. I wtedy usłyszał własny głos w głowie. Ale to nie był negocjator. To był ktoś inny. Ktoś, kto mówił: ty już nie jesteś człowiekiem, który wybiera łatwiej. Jesteś kimś innym. Napisał raport od nowa. Zajęło to 4 godziny. Kiedy go wysłał, jego szef odpisał po 10 minutach. Nie wiem, co się stało, ale to najlepszy raport, jaki od ciebie dostałem. Co się zmieniło? Tomek nie odpowiedział, bo nie wiedział, jak powiedzieć. Zacząłem biegać 10 kilometrów każdego ranka i to zmieniło to, kim jestem. Ale to właśnie się wydarzyło. To jest czwarta zasada Kotei hartowanie. Kiedy stal jest wystarczająco twarda, kowal nie przestaje jej hartować. Robi ją jeszcze twardszą, bo wie, że świat będzie uderzał w tę stal. I jeśli nie jest wystarczająco twarda, pęknie. Więc kiedy 10 kilometrów stanie się łatwe, nie zostajesz przy 10. Wybierasz 11. Albo wybierasz ten sam dystans, ale szybciej. Albo pod górkę. Zawsze szukasz wersji trudniejszej niż ta, którą już opanowałeś. Musashi uczył swoich uczniów tak. Kiedy opanujesz technikę prawą ręką, zacznij ćwiczyć lewą. Kiedy opanujesz w słońcu, ćwicz w deszczu. Kiedy opanujesz na równym terenie, ćwicz na kamieniach. Bo łatwa droga uczy cię tylko łatwych rzeczy. 45 dnia Tomek się obudził i coś było inaczej. Budzik zadzwonił o 6:47 i jego ciało po prostu wstało. Nie było pytania, nie było decyzji, nie było negocjatora. Było tylko ciało, które wiedziało, co robić, i umysł, który podążył za nim. Naukowcy nazywają to punktem przejścia. To moment, kiedy świadoma decyzja staje się nieświadomą tożsamością. Nie jesteś już kimś, kto próbuje biegać. Jesteś biegaczem, ale prawdziwa transformacja nie dzieje się w twoim umyśle. Dzieje się w twoim ciele. 45 dnia Tomek zauważył, że jego dłonie się nie trzęsą. Zauważył, że jego oddech jest głębszy. Zauważył, że kiedy ktoś mówi coś trudnego, jego pierwszy impuls nie jest uciekaj, jest stań, bo przez 45 dni uczył swoje ciało jednej rzeczy. Trudne nie oznacza niemożliwe. Trudne oznacza transformacyjne.
Jego ciało mu uwierzyło. 57 dnia Tomek wrócił do kawiarni. Starzec siedział w tym samym miejscu. Widzę cię, powiedział stary człowiek. Widzę, że już nie jesteś tym samym człowiekiem. Czuję się inaczej. To nie jest uczucie. To jesteś ty. Prawdziwy ty. Ten, który zawsze tam był, ale był pochowany pod warstwami wyborów, łatwiejszych dróg. Tomek usiadł. Chcę ci o czymś opowiedzieć. Starzec skinął głową. Wczoraj mój kolega poprosił mnie o pomoc w przeprowadzce. Powiedziano, że to zajmie 2 godziny. Wiedziałem, że zajmie 6. I normalnie bym wymyślił wymówkę. Powiedziałbym, że mam coś ważnego. Ale tym razem pomyślałem, jaka wersja jest trudniejsza, i poszedłem. I było ciężko. Ale kiedy skończyliśmy, on spojrzał na mnie i powiedział: wiesz, zawsze myślałem, że jesteś trochę nieobecny, ale dzisiaj byłeś tu. Naprawdę tu. I to było jakbym usłyszał, kim naprawdę jestem. Starzec uśmiechnął się. Po raz pierwszy Tomek zobaczył, że w kącikach jego oczu są łzy. Teraz rozumiesz, powiedział cicho. Teraz rozumiesz, że to nigdy nie było o bieganiu. To było o tym, żeby stać się kimś, kto wybiera prawdę zamiast komfortu. I ta osoba zmienia świat wokół siebie, po prostu istnieć. Ale jak długo muszę to robić? Starzec pokręcił głową. To nie jest coś, co robisz przez czas określony. To jest coś, kim się stajesz. Pytasz mnie, jak długo, jakby to był projekt. Ale to nie jest projekt. To jest tożsamość.